Cześć, Jacek. Żyjecie wszyscy?
No żyję, no.
Gosia żyje czy nie?
Żyję.
A jak się trzyma?
Dobrze.
Kurde, pewnie się ostro wkurzyliście, co na to to? Ja pierdzielę. Ty, ja streama akurat oglądałem. <laughs> Niezła afera, co?
Ja w tym kuchni siedziałem w tym czasie.
Kurwa, Jaca, co to u was się dzieje? Ty, takiego czegoś to chyba jeszcze nie było. Cześć.
Siemanko.
Siema.
Co nagrywasz, Jacka?
Cześć.
To chuj.
No a co nagrywam?
No zobacz, co się kurwa dzieje, po co przypał robisz?
Znaczy nie ale przypało, tylko...
Tylko to udostępnisz, nie?
No a co? No udostępnię to, dlaczego nie?
No to zobaczymy. Idź to Pała życiowa, kurwa.
No. Na co nie można sobie stać i nie nagrywać?
No nie można, no nie można.
To słuchaj, ty też sobie chodzisz i nagrywasz. No Daniel, bez przesady, no nie, nie rób kurwa afery z nie wiadomo czegoś,
No nie, nie nagrywam, już nagrywam swoich.
Dobra, spokojnie panowie.
nie? No.
Weź otwórz, idziemy.
Chciałem tylko przyjść, powiedzieć wam, żebyście się trzymali, to a ty w taki sposób podchodzisz, no kurwa, człowieku, no.
Nie z kamerą, prywatnie zawsze, z kamerą to nienawidzę. Pytam swojego.
Ty, no ty też chodzisz z kamerą i nagrywasz, nie?
Dobra, weź idź otwórz.
Dobra, spokojnie.
Dobra. Jacek, cześć. Na razie, nie? No widzicie, no niestety nie udało się i tyle.